Są w centrum jego duszpasterzowania. Ale to nigdy nie było stanie po stronie ubogich polityczne, marksizujące czy lewicujące. To było stanie po stronie Jezusa ubogiego, Jezusa ukrzyżowanego i ludzi ubogich tego świata.
A pytając jeszcze inaczej, bo mówimy tutaj o, o pewnych ideach, także o gestach bardzo pięknych, docenianych przez wielu. W jaki sposób te słowa i te gesty mogą być przekute w coś, co stanie się faktem, coś, co będzie czynem, co będzie działaniem, bo pewnie od dzisiaj bardzo mocno będziemy czekać właśnie na to.
No dzisiaj tych gestów było bardzo dużo też, czyli właśnie przed, prawda, przed, przed mszą, przed liturgią papież, który objeżdżał plac Świętego Piotra, zatrzymał się przy chorych, przy dzieciach i tak dalej. Tych gestów było dużo od momentu wyboru. Wiemy już, jak zachowywał się, jak żył Bergoglio przed wyborem na papieża. Ja myślę i w ogóle cała, ja chcę zwrócić uwagę, że była ogromna spójność dzisiaj też między tymi gestami a homilią papieża, bo, bo przecież była tak prosta i skromna liturgia, tak skromny był ornat papieża, nie było żadnych jakichś oznak takich dekoracyjnych na całym placu Świętego Piotra i tak dalej. Była ogromna spójność w przekazie, w słowie i geście. Teraz jak to się może przełożyć? Ja myślę, że samo to, że papież właśnie ym, nie tylko tak mówi, ale tak postępuje, tak żyje, spotyka się właśnie z tymi najmniejszymi, tak, zmarginalizowanymi i tak pewnie będzie, na pewno będzie bardzo dużo tego typu gestów, to ja myślę, że to samo już, jeżeli wywoła refleksję w nas, ja mówię o świeckich wierzących w Kościele i o duchownych, jeżeli wywoła samą refleksję i pójdą za tym chociażby drobne kroki, nie mówię ogromne od razu, to będzie już naprawdę bardzo dużo. Refleksja nad tym, jak my żyjemy, do czego dążymy, czy ta materia zbyt nas nie, nie zajmuje w życiu, dążenie, pogoń za nią, prawda? Czy za dużo nie, no właśnie to życie zewnętrzne, życie doczesne, więc to już będzie duża refleksja.